Hej, hej, ziomeczki! Witajcie w mojej nowej serii na moim kanale, a mianowicie w Gothicu dwójeczce Noc Kruka. Tak jak mówiłem w którymś tam odcinku Minecraft Hardcore, nowsze gry mi nie pójdą, ale dość tego, dość tego pitolenia, przejdźmy do gry. Dobrze, nowa gra. Wczytywanie. Wczytywanie. Ale to jest emocjonujące. Cóż, wstępów wam nie będę pokazywał. To jest nudne strasznie, a nie chcę przeciągać.
Aha, jesteś już. A ja straciłem nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy.
Jest i mój nasz ulubiony Xardas i bezimienny.
Czuję się... Czuję się, jakbym kilka tygodni leżał pod stertą głazów.
Hmm, dokładnie tak było. Życie zawdzięczasz tylko i wyłącznie swemu magicznemu pancerzowi. Bałem się, że nie zdołam cię wydostać, ale dość już o tym. Musimy zająć się nowym.
Te teksty na górze, które są, wyświetliłem dlatego, że będę te dłuższe pomijał, a wy możecie sobie film zatrzymywać i je czytać. Więc no.
Gniew Beliara wzmógł się po upadku bariery i pokonaniu śniącego. Zapisano, że do tego świata przyzwany zostanie potężny artefakt. Bóg ciemności wysyła swe sługi z misją. Ta misja jest już rozpoczęta. Sługi Beliara bezczeszczą prastare chramy.
Szczerze, jeszcze nigdy tego nie oglądałem do końca.
Budzą się strażnicy tych chramów, a ich gniew wstrząśnie ziemią.
Jak ja nie lubiłem tych golemów.
Wszyscy potężni magowie wyspy wyczuwają ten gniew. Niektórzy z nich są gotowi stawić czoło temu nowemu zagrożeniu.
To było dziwne, bo było widać cień tego golema, on wszedł z drugiej strony.
Musisz się z nimi sprzymierzyć. Tylko w ten sposób zdołamy powstrzymać Beliara.
Mam na to wystarczająco dużo czasu. W końcu zwyciężyłem. Śniący został...
Wygnany z nasz... Swym ostatnim krzykiem roz... Był to wyraźny rozkaz. Jego ostatni rozkaz brzmiał...
Smoki!
Tak, smoki zebrały wokół siebie.
Gdzie jest teraz ta armia?
Zaległa... Zostało nam niewiele czasu.
Co możemy zrobić?
Co możemy zrobić?
Tym razem sami sobie nie poradzimy. W pobliskim mieście Khorinis stacjonuje o... W ich posiadaniu znajduje się pewien poten... Nazywają go Okiem Innosa. Musisz koniecznie zdobyć to oko. Ostrzeż paladynów o smokach i za wszelką cenę przy... Gdy tylko z nim porozmawiasz, musisz odszukać to odpowiednik oka Innosa. Nie wolno...
Wyruszę w drogę najszybciej jak się da.
Wyruszę w drogę najszybciej, jak się da.
Świetnie. I jeszcze coś. Nie zdradź ni- Odkąd obrałem własną ścieżkę, krąg o...
Dobrze, więc ruszamy. Weźmy może kamienną tablicę na początek. Poczytajmy. Teleportacja. Flesza użył. Poczytajmy. Dobra. Mm, zapomniałem, dobra. Pogadajmy teraz z Xardasem.
Hej!
Co możesz mi powiedzieć o tej kamiennej tablicy?
Co mi możesz powiedzieć o tej...
Doświadczenie plus pięćdziesiąt.
Sądziłem, że to jakiś mag...
Zawsze się przyda to troszeczkę punktów.
Nie udało mi... Weź ją!
Dobrze. I teraz takie sztuczki. Takie buty. Bierzemy miksturkę. Bierzemy sobie pierwszą broń. Mm, użyjmy guziczka. Weźmy potkę. Z kuferka weźmy sobie monetki, zaklęcia. Teraz na górę. Jaka tu jest ciężka spinaczka, miksturka. Kluczyk do skrzyneczki. Do kuferka, przepraszam. Dobra. Poczytajmy. Doświadczenie się przyda.
Pamiętajcie, jeśli, jeśli stoicie na przykład przy takim regale na książki i przestaniecie już czytać, nie kliknijcie W, bo znowu zaczniecie czytać. N- nie, nie próbujcie, jak, jak tylko zgasicie, od razu odejść, bo znowu zacznie... Nie, wcześniej mi się to jakoś udało, teraz nie chcę. Dobra, never mind. Taki mindfuck. Dobra, chodźmy już stąd. Tu ogólnie jest jeszcze gdzieś posążek Beliara, o właśnie tam. To kiedyś się nam na pewno przyda. Ale nie będę spoilerował. Teraz na dół. Okej. Okay. Kolejny kuferek. Pochodnia, kilka czarów. Zawsze na propsie. Woda, pochodnia. Tu nic, pochodnia. Woda, pochodnia. Dobra. Teraz jeszcze tutaj. Tu jest w, w, tu jest kij tych roślinek. Ale ja ich nie będę zbierał, wezmę sobie pas. I tylko te, które mnie uzdrowią. Czyli to, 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 to się przyda do misji potem. To, to, to. No to wyszło na to, że chyba wszystko zbiorę. Dobra, tam zbiorę wszystko. Tu leżą jeszcze pojedyncze monety, ale nie chcę mi się ich zbierać, więc już chodźmy stąd. Najlepiej. Poznajmy ten piękny, otwarty świat. Yy, teraz tak. Założę ten pas. Zawsze troszeczkę więcej damage'a. Wyjmę to od razu, bo tu będzie owieczka, którą chcę zabić. I chwila, bo nie pamiętam, jak to się robiło. Hmm, chwileczkę. Bo nie pamiętam, jak się robiło ciosy, bo te po bokach. Gdzie to jest? Dobra, nie mam pojęcia. A tak, w ten sposób. Dobra, bo w jedynce w Gothicu było, było, to, było to inaczej. Kurka. Nie uciekaj, bo tam jest goblin. A trochę mięska zawsze na propsie. Teraz idziemy goblina załatwić.
Dobra, flaga. Po-, po-, pokażę wam teraz jedną ze znajdziek. Czyli z itemków, które leżą Bóg wie gdzie. Chwila. Tutaj właśnie. Jest szkielet, krótki łuk i strzały. No to są jeszcze miksturki, jakiś czar, ale to za chwilkę je zbierzemy. Dwa czary nawet leżą. Mhm. I teraz tak, załóżmy może łuk. Nie będę na razie strzał marnował, bo się mogą potem przydać. Słychać nawet tutaj ten wodospad. Kiedyś ja się głowiłem, gdzie jest to tajne przejście, o którym wspominał Xardas do doliny. Szukałem tego wszędzie. A to gówno jest tu. To, to było jak pierwszy raz grałem w Gothica dwójeczkę. No, wyciągaj tą. Wyciągnij! Bo mnie goblin zabije!
Niczego tu nie znajdę.
Aha, no spoko. E, to tak, w lewo nie idę, w prawo. Bo po lewej jest g- gang goblinów. A jest bardzo ciężko go pokonać. Tutaj po prawo są po te dziwne te, dlatego tam też nie idę. Bo je na takim niskim poziomie jest na, też naprawdę ciężko pokonać. Pojedyncze gobliny jeszcze da się jakoś. Mm, tu nic nie ma, dobra. Czy naprawdę Fraps zżera tyle ramu, że mi się nawet Gothic tnie? O Jezu, no. Chwila. Fraps naprawdę zżera tyle ramu. O Boże. Dobra. Nieważne. Chodźmy tutaj, bo tu jest kolejna znajdźka. Kolejne czary zawsze na propsie. Dobra. Wybijamy, zbieramy zioła. I nie uwierzycie, kogo spotkamy na dole. Jeśli nie graliście, to z pewnością się zdziwicie. I, i jeśli pozna i poznacie go, jeśli graliście w Gothica jedyneczkę. Siedzi sobie tam przy ognisku. Tak jest. Lester!
To naprawdę ty? Człowieku, jak się cieszę, że cię widzę!
Lester? Skąd się tu wziąłeś?
To ci dopiero niezła historia. Po... Przez kolejne kilka... Diego, Milten...
Diego, Miltena i Gorna poznamy potem. Ali siedzi nie powiem gdzie.
Zmierzam do Khorinis.
Tu to ma dziwny głos w tym zdaniu, słuchajcie.
Co wiesz o tym mieście?
Khorinis? Miasto jak miasto, tyle że portowe, nic specjalnego. No, czemu pytasz?
Muszę się skontaktować z paladynami, którzy podobno tam przebywają.
To tak jakby nie on mówił.
<laughs> Czyżby? Niesamowite. Tak jakby ktoś taki był w stanie...
Jakieś...
Owszem, mapę... Cała sprawa. Pilnuj tylko, że... Ale to, co powinno do...
Dzięki za radę.
Narka Lester.
Znowu jedna z tych cholernych bestii.
Zabij go, bo ja nie chcę z nim walczyć. Tym bardziej, że masz lepszą broń.
Jedna bestia mniej.
Pod-, pójdziemy jeszcze tam w dół do farmy Lobarta i myślę, że zakończymy pierwszy odcineczek z Gothica. Je, dwójeczki. Dysk mi się chyba cały zapcha. Mój, to będzie chyba mój pierwszy taki długi odcinek. Dobra. Yy, seria Minecraft Hardcore na razie jest zawieszona, ponieważ save mi się usunął. A Minecraft Pokémon to samo, bo też mi się save usunął. Nie powiem dlaczego, bo to jest moja prywatna sprawa. Dobra, powiem. Yy, jest taka śmieszna historia, że zmieniłem hasło do mojego komputera i zapomniałem go. Musiałem zrobić nowy profil. No i niestety nie mam tych save'ów. Głupi wilk. Dobra. Mhm. Dobra, schodzimy teraz na dół. A kto to tu się bije? Cavalorn! Kolega. Dobra. Nie będę się bił, bo jeszcze jego uderzę, będzie zły.
Jedna bestia mniej.
Dobra. Cavalorn, chodź pogadamy.
Hej, ty! Jakieś kłopoty?
Do diabła, nie wiem, gdzie się ukrywają. Chwila. Ja ciebie znam.
Nazywasz się Cavalorn, tak?
A, nie zapomniałeś o mnie.
To jest dziwne, bo tutaj na, na górze pisze Cavalorn.
Koniec końców obaj przeszliśmy przez tę przeklętą kolonię. Dokąd idziesz?
A my jako gracze nie, nie wiemy, kto to jest, nie? Ale jeśli ktoś nie grał ogólnie w jedyneczkę, to ciężko jest się połapać.
Do miasta.
Ach, też do miasta. Miałbyś kłopoty ze strażą. Kilka dni temu przechodził tędy i poszedł do doliny pod... Może powinien...
To jest... On mówi teraz o Lesterze.
Masz na sobie interes.
Cieni? Od upadku bar... Gdy tylko mogliśmy opuścić... Teraz pracuję dla magów.
Powiedz...
Nie wolno mi. Mogę cię jedynie wysłać do Wat... Najlepiej będzie, jak z nim por... Może pozwoli ci wstąpić.
Czy...
Szalona przeszłość jest już za nami. Nie ma już nowego ani starego obozu. A teraz, gdy nie ma już kolonii karnej, każdy odpowiada za siebie.
Nowy i stary obóz to były jedne z trzech obozów yy, z kolonii.
Większość z nas były... Magowie wody zdołali uzyskać dla mnie ułask.
Co?
Mają...
Niezbadaną...
Nie mogę ci powiedzieć.
Dobrze. Nie, stój.
Co tu robi?
Utknąłem.
O co chodzi?
Przespałem?
Eee.
Mówię o... Ech, nie...
Został...
Ta, to były...
Mogę ci pomóc.
Może, ale sądząc po twoim... No cóż, dobra, to te ło... Daj znać.
Daj mi lepszy sprzęt.
Potrzeb...
Teś... Mogę...
Tak, a co z le...
Został...
Pewnie.
Cho... Dobra, a t...
Nie ta broń. Dobra, idziemy. On ogólnie ich będzie zabijał, a ja będę expa zgarniał. I postaram się im pozabierać bronię. Zabij. Nice.
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku!
Nie broń, tylko to wszystko, co on tam ma w środku.
Niczego tu nie znajdę.
Ma, ten, ma, ma ogólnie on ten mieczyk, ale nie mogę. Mam z dziesięć punktów zręczności za mało. Tutaj będzie kolejnych dwóch, który, z którymi on się rozprawi.
Nie powinieneś tu przychodzić! Nie powinieneś tu przychodzić!
Jeden leży. Najbardziej zależy mi na broni Brago. I nie chcę pozwolić, żeby on go, ją zabrał. Ponieważ ta broń jest dobra. Ale się ganiają. No to jest dziwne! Zabij go, no! No. Moja broń.
No to załatwione. <laughs> Przynajmniej mogę wykonać... Z...
Jakie zadanie?
Ehm,
A co ze mną?
mm. Dzięki temu będę... Jeden z tych bandytów powinien zanieść go do miasta i od... Powiedz mu, że... A gdyby cię zapytał, gdzie je... A, i jeszcze jedno. Kup sobie, inaczej wezmą cię za bandytę.
Nie wbiłem chyba jeszcze poziomu, co?
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Pewnie. Niczego nie...
Chcę się...
Pewnie.
Naprawdę nie uczysz mnie zręczności. Trudno. Koniec. Narka. Mogłem się broni jednoręcznie nauczyć, ale chwila. No, brakuje mi dziesięć punktów doświadczenia. Jakie to jest wkurzające!
Tutaj na dole będzie kolejny nóż, w, nóż na wilki. Wilk. Młody chyba. Przynajmniej taką mam nadzieję. No. Patrz, jak stoi z rozdziawioną gębą. On się zaciął? Nie. Patrzcie znowu. Ojojoj, niedobrze, nietoprze. On mnie chce zabić. Ale mu nie, ale mu nie wyszło. Łyknijmy, łyknijmy sobie esencję le leczniczą. Dojdźmy, dojdźmy na farmę Lobarta i zakończmy ten odcinek. Tędy będzie chyba najlepiej skrócić. Pogadam jeszcze z nim, pójdziemy do Lobarta.
Hej, wędrowcze! Widział. Ciesz się, a wzięlibyśmy cię. Wyglądasz czego?
W górach został.
Te przeklęte śmiecie! To pewnie miałeś niesamowite szczęście.
Bandyci nie będą.
Czemu? Nie żyją?
Zadarli z nie.
Chwała Innosowi! O, opowiem o tym po...